Witam, z tej strony Master. Dziś zademonstruję wam mod do Minecrafta z nerfami. W tym modzie znajdziemy kilka nerfów z serii N-Strike, Elite oraz Vortex, a także kilka kamizelek. Nie będę zbyt wiele mówił, właściwie nie będę komentował tego, co robię, ponieważ chcę, żebyście zobaczyli dźwięki wystrzałów oraz przeładowania. Na pierwszy ogień wezmę Jolta. Mamy tu do dyspozycji magazynek sześciostrzałkowy, osiemnastostrzałkowy oraz trzydziestopięciostrzałkowy. I teraz pokażę wam nerfa Raidera C S trzydzieści pięć. A ten nerf to oczywiście Maverick C S sześć. Teraz wystrzelę sobie seryjkę w zombiaka z nerfa Stampede'a. A ten nerf to Longshot posiadający celownik snajperski. Jednym z ciekawiej odwzorowanych nerfów w tym modzie jest nerf Wulkan.
Kolejnym nerfem, jaki wam zaprezentuję, będzie nerf Strongarm, czyli Maverick w wersji Elite. Kolejnym zaprezentowanym nerfem będzie Recon w wersji Elite, czyli Retaliator. Kolejny nerf to Rampage, czyli Raider w wersji Elite. Kolejny nerf, jakiego znajdziemy w tym modzie, to nerf Elite Stryfe. Ta wyrzutnia to nerf Praxis z serii Vortex. Wyrzutnia, którą teraz widzicie na ekranie, to nerf Vortex Nitron. Ostatnią wyrzutnią, jaką wam zaprezentuję, będzie nerf Pyragon.
Dziękuję za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Zachęcam Was także do obejrzenia recenzji wcześniej zaprezentowanych nerfów na moim kanale oraz na kanale sklepu ekajtek kropka p l. Do zobaczenia.